W Grodzisku Wielkopolskim kończymy intensywny, ale też pełen emocji tydzień z Fortuna pierwszą ligą, podczas którego rozegrane zostały aż dwie kolejki. 27. serię gier zamyka mecz Warty Poznań z Sandecją Nowy Sącz, na który zapraszają Mariusz Hawryszczuk.
Paweł Kozub.
Kłaniamy się nisko. Janicki zdecydował się na strzał, ale w środek bramki, no takim uderzeniem nie da rady zaskoczyć Bielicy. Wraca piłka do Kiełba, Jakub Kiełb, to jest dośrodkowanie i było naprawdę blisko, skakał do tej piłki Boczek, był również Kieliba.
Tak, po raz kolejny tylko jeden zawodnik z Sandecji dochodzi do tego krótkiego rozegrania. To dało trochę więcej przestrzeni zawodnikom z Poznania. Dobre dośrodkowanie Jakuba Kiełba i widzimy tam już po raz kolejny przy stałym fragmencie dwaj środkowi obrońcy, Boczek, Kieliba, do tego Mateusz Kupczak, do tego Łukasz Trałka. Warta groźna po stałych fragmentach gry.
Udało się wygrać walkę w środkowej części, nabiera szybkości Małkowski, strzał, ale zdaje się, że Lis miał wszystko pod kontrolą.
A wysoki pressing drużyny z Poznania, następnie do zebrania drugiej piłki nie nadążyła tutaj formacja pomocy. Zostało czterech środkowych obrońców, którzy bardzo dobrze zareagowali na to, że Małkowski zbliża się. To było centrum bramki. Bardzo mocno zawężyli względem siebie własne pozycje. Bardzo mało było miejsca tam, żeby jeszcze lepiej wykonać to uderzenie.
Kiełb, mocno bita piłka, szansa, strzał nad poprzeczką Jarocha, no ale udało się dojść do tej frunącej futbolówki napastnikowi Warty.
To trzeba podkreślić, wspominałeś o tej wysokości, jeżeli chodzi o zawodników Sandecji Nowy Sącz, a tutaj sprytnie Jaroch uciekł dokładnie Michalowi Piterowi Bućce.
Uciekł Bućce. Uwaga, teraz Bielica miał okazję, by Dawidziukowi między innymi zaprezentować swoje umiejętności. Uchronił Sandecję przed utratą gola po tym strzale Jarocha.
I po raz pierwszy Łukasz Trałka, po raz pierwszy Mateusz Kupczak, ale Łukasz Trałka do tej myśli chcę powiedzieć, oni też również starają się wbiegać w boczne sektory boiska i to spowodowało to, że Mateusz Kupczak dogrywał piłkę do Jarocha i było groźnie.
Kupczak. Przeszła piłka do Gracjana Jarocha, zakotłowało się Jakubowski, przewraca się w polu karnym, strzał Jarocha, broni Bielica.
Kupczak nie stracił piłki. Jakubowski. Jakubowski, Janicki, szansa na strzał, gol! 1-0, zmieścił tę piłkę w 54. minucie. Warta ma to, na co tak długo pracowała.
Świetnie oderwał się od środkowych obrońców Janicki. To, o czym wspominaliśmy już w pierwszej połowie, gdzie strzały z dystansu mogły być tutaj jednym z największych zagrożeń. Znakomite przyjęcie, brak skrócenia dystansu przez obrońców z Nowego Sącza i mamy Janickiego, który znakomitym uderzeniem w prawy róg bramki Bielicy pokonuje bramkarza z Nowego Sącza.
Siódme trafienie tego 23-letniego skrzydłowego w barwach Warty w tym sezonie. Cierpliwie budowali ten atak pozycyjny. Jakubowski, no i chciał tę piłkę dostać Janicki. Od razu zdecydował się na strzał, nie dając szans Bielicy.
Nie zastanawiał się jeszcze pod nogami Dawida Szufryna, co utrudnia zawsze interwencję bramkarzowi, który tym razem nie zdołał powstrzymać tego doskonałego uderzenia.
Gracjan Jaroch! Dobry strzał, musiał tutaj natrudzić się Bielica.
Bardzo dobra interwencja Bielicy, również kąśliwy strzał Jarocha. Szukał tutaj dalszego słupka bramki.
Przejął piłkę w środkowej części Korzym. Zagranie do Ogorzałego. Jest przy nim Jakub Kiełb. Ogorzały w polu karnym zajął miejsce Małkowski. Korzym zamykał akcję przy dalszym słupku. Tam był Klichowicz oczywiście na piątym metrze.
Od początku tej akcji Maciej Korzym najpierw rozegrał piłkę do Ogorzałego, następnie pobiegł w pole karne. Jest to dobry, wydaje mi się, systematyczny sezon Maćka Korzyma w Sandecji Nowy Sącz. 4 gole,
Uwaga, strzał Kuna! Lis odbija piłkę do boku. Jeszcze Ogorzały. Interwencja Kiełba, protestują gracze Warty. Będzie żółta kartka za próbę wymuszenia przewinienia, zdaniem sędziego, przez Ogorzałego.
4 gole, 5 asyst Maćka Korzyma. I już widzimy efekty tej zmiany ustawienia przez trenera Kafarskiego. Sandecja bliżej pola karnego, stały fragment gry, uderzenie Dominika Kuna i aktywny w tych ostatnich minutach Ogorzały próbował jeszcze dobijać tą piłkę do bramki.
Dobra interwencja Adriana Lisa, to naprawdę nie była łatwa piłka, by ją łapać. Tutaj chyba wybrał najwłaściwsze rozwiązanie, odbijając na bok tę futbolówkę. Schodzi gracz ofensywny, żegnany brawami strzelec gola Robert Janicki. No i w jego miejsce mamy gracza drugiej linii, Danielewicza.
Jakubowski, Szczepaniak. Zdąży Jakubowski, zajął miejsce w szesnastce. Danielewicz jest także w polu karnym. Szczepaniak, Kiełb spojrzał, jak są ustawieni koledzy. Wraca piłka do Jakubowskiego. Jakubowski, zgranie, szansa, gol! 2-0 i chyba Warta tym trafieniem Danielewicza zamyka ten mecz.
Ależ nos trenera Tworka w tym momencie. To, czego oczekiwał na pewno od swoich zawodników, którzy weszli na boisko. Znakomite zachowanie Szczepaniaka, który gra w piłkę podaniem w polu karnym do Danielewicza i Krzysztof Danielewicz po dosłownie minucie pobytu na boisko tutaj daje dwubramkowe prowadzenie Warcie Poznań.
No w sumie wcześniej uzbierał ledwie 8 minut w barwach zielonych po tym, jak przeniósł się z Miedzi w tych poprzednich dwóch spotkaniach właśnie na same końcówki pojawiał się, no a teraz dał kapitalną zmianę, podwyższając, pytanie czy ustalając wynik tego meczu, to się jeszcze okaże.
Nie dał rady tutaj Flis skontrolować Krzysztofa Danielewicza. Znakomite wyczucie w tej grze głową Mateusza Szczepaniaka.
Tymczasem szansa! Broni Bielica, jeszcze strzał, ale Szczepaniak miał okazję.
Świetne dośrodkowanie Łukasza Trałki w przestrzeń pomiędzy linię obrony i bramkarza, niesygnalizowane. Zobaczmy, z którego miejsca dobrze bita piłka, mocno. Szczepaniak na krótkim słupku, tam gdzie powinien znaleźć się napastnik i on jeszcze stanął przed szansą podwyższenia tego wyniku.
Kończy ten mecz Dominik Sulikowski. Warta po dwóch przegranych meczach przełamuje się, ma powody do zadowolenia.